Cześć kochani, co tam u Was słychać? Mam nadzieję, że wszystko w porządeczku, jak najlepszym. A ja zapraszam Was dzisiaj na kolejny tydzień naszego wyścigu po kasę. Słuchajcie, mamy już półmetek. Dziewiąty tydzień. Odhaczamy i rzucamy. Słuchajcie, trochę jak widać czaruje rzeczywistość. Zobaczymy, <laughs> czy coś z tego wyjdzie. Chciałabym troszkę dorównać, ale bawimy się. Po prostu się bawimy. Lecimy z tym. No, pięknie, słuchajcie, mamy z tego co widzę dwa przełomy. Pierwszy przełom jest taki, że w końcu wypadła piąteczka, czyli ja. A drugi przełom jest taki, że wypadła nam ponownie Izabela z kanału Porachowane. A wiecie, co to znaczy w tym momencie? Izabelo, gratulacje, zajęłaś u mnie pierwsze <laughs> miejsce. A do słonika leci siedem złociszy. No fajnie, fajnie. Zobaczymy, co kolejny tydzień przyniesie. Tymczasem tak to się prezentuje. No i fajnie. Ale to nie wszystko, moi drodzy, na dziś. Dziś głęboko wierzę w to, że uda mi się wykończyć tego prosiaczka, czyli mój segregator tak zwany domeczkowy, bo zostało już naprawdę bardzo niewiele. Mam chyba dwieście złotych, z tego co pamiętam, plus jakieś tam drobniaczki i mam nadzieję, że tym razem ukończę całe moje segregatorowe, że tak powiem, wyzwanie z przeznaczeniem na moje przyszłe cztery ściany, przyszłe niedoszłe, ale kiedyś, kiedyś się zmaterializują, naprawdę głęboko w to wierzę i tego się trzymajmy. No dobrze, wykańczamy świneczkę i jeżyczka. Oczywiście jeszcze jakby ktoś nie wiedział, ale pewnie większość wie, wyzwania są z cudownego e-booka wiosennego od Justynki z kanału Budżet Justyny. Są po prostu prze, prze, przecudowne. Dobrze, rzucamy kostką dwudziestką. Trzy. Będę sobie dodawać. Siedem.
Dwa. No słuchajcie, tym tempem to na pewno skończę. Pięć. Ok. Coś mi tutaj słabo rzuca. Chyba się wieża nieco przestawiła, bo ona, słuchajcie, jest taka z segmentów, można je ściągać i one się troszkę ruszają. O, teraz ok. czternaście, trzynaście, trójeczka, mm, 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 sześć i ostatni rzut dwadzieścia. No pięknie. Na zakończenie plus dwadzieścia i siedemdziesiąt trzy złote lecą tutaj. A ile jest w sumie? O, okej, mam trójeczkę. A nie, to mi nic nie da. siedemdziesiąt trzy i dodajmy siedemdziesiąt. Okej, też siedemdziesiąt trzy. No ciekawy, ciekawy zbieg okoliczności. Plus siedemdziesiąt trzy, zatem sto czterdzieści sześć. To zróbmy tak, sto dwadzieścia, czterdzieści i sześć. Resztę sobie odłożę. Super. Teraz chowam, a zaraz pewnie będę wyciągać, bo oczywiście podliczymy sobie razem, ile udało mi się w całym segregatorze uzbierać. No ile dwudziestek. Dobra, słuchajcie, kochani, ostatnich sześć rzutów i kończę mój domeczkowy segregator. Dobra, lecimy. dziesięć, pięć, dwadzieścia, dwa, sześć i ostatni, ostatni rzut. I dyszka na koniec. No słuchajcie, ale się cieszę. pięćdziesiąt trzy złote. No to po prostu wrzucimy pięćdziesiąt trzy. Tutaj już opróżnię tą pierwszą kopertę.
I pięćdziesiąt trzy. I koniec, słuchajcie, Boziu, jak się cieszę, mój domeczkowy segregator. Oficjalnie ogłaszam, że się wykończył. Oczywiście w tym pozytywnym tego słowa <laughs> znaczeniu. Dobrze, moi mili, zatem a, będziemy liczyć. Będziemy liczyć, tylko zrobimy tak. To, co zostało, oczywiście przejdzie do kolejnych wyzwań. Tutaj sobie tylko będę układać banknoty, a drobniaczki nie przygotowałam się, słuchajcie, więc po prostu będę je odkładać na bok, no bo te się nie liczą. No dobra, to słuchajcie, lecimy z przyspieszeniem, a tymczasem ja zabieram się za liczenie. Zróbmy to razem. Dobrze, moi drodzy, upewnię się tylko, czy widać, bo tutaj lubi się lampa odbijać, ale jest ok. No słuchajcie, <laughs> ale się cieszę. Cały segregator pomógł mi zaoszczędzić tysiąc sześćset czterdzieści siedem złotych. No kwota jest przepiękna. Bardzo, bardzo. Mhm. Eee, wybaczcie, efekty dźwiękowe, <laughs> ale akurat uruchomił się podajnik do karmy dla królisiów, także powiedzmy, że był to taki mały aplauz, ok? <laughs> Możemy się tak umówić. <laughs> Ale już dobra, pomijając głupie żarty, naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. E, oczywiście ta kwota leci sobie na lokatkę, niech te pieniążki pracują, e, no niech pracują na ten mój jeden z największych celów, celi, marzeń.
Tak to nazwijmy. Także super. Jeden rozdział się kończy, jeśli chodzi o oszczędzanie, drugi się zaczyna. Mm, już niebawem pokażę Wam coś nowego, wyczekujcie. No, ale na razie nic więcej nie mówię. <laughs> Trzymajcie się, kochani, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najpiękniejszego. Zobaczymy się z pewnością jeszcze w tym tygodniu. Przed nami majóweczka. Mam nadzieję, że spędzicie ten czas naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie, że pogoda dopisze, towarzystwo również i, i po prostu, że będziecie się świetnie bawić, dobrze odpoczywać i no i tak, dobrze. <laughs> Ja, słuchajcie, organizuję sobie już ten pieniądz, szykuję go do wpłaty i do zobaczenia. Ściskam Was mocno. Pa, pa!